Magdalena Dubert, M M A Rocks, jesteśmy w łódzkim klubie Shark, a ze mną jest Kamil Szymuszowski. Cześć, Kung Fu Szymek, czy Kamil Szymuszowski, czy Szymuszowski M M A już?
No nie wiem, jeszcze myślę nad tym. <laughs>
<laughs> Ten nick, który ustaliliśmy razem, to zostawimy dla siebie. <laughs> Eee, Kamil, zanim przejdziemy do spraw jak najbardziej aktualnych, jeżeli chodzi o, o twoją karierę w dwa tysiące siedemnastym roku, to może e, przejdziemy do tego, co poruszałam z każdym poprzednim moim rozmówcą, czyli e, jak podsumowujesz dwa tysiące szesnasty rok w swoim wykonaniu, jeżeli chodzi o ten sportowy aspekt?
No sportowy, no, no jedna walka, o dziwo wygrana. Udało się, no ale jedna walka, no to nie satysfakcjonuje mnie. No chciałbym toczyć więcej tych walk. Dlatego sądzę, że no, rok nie był za bardzo udany. Choć myślę, że nic się nie dzieje bez przyczyny i to miało jakiś wpływ na to, że będę się teraz bił też może w niższej kategorii. Gdybym może zawalczył w grudniu, to bym się nie bił. No, różne rzeczy, może i lepiej, że ta walka się nie odbyła, bo ta druga, bo miałem dużo spraw osobistych na głowie.
E, no właśnie, pamiętam, że e, ty mówiłeś mi e, w jakiejś tam prywatnej rozmowie, ale też później poruszyli to organizatorzy, że dostałeś propozycję walki z Yasubeiem Enomoto, któremu wypadł przeciwnik, którym był Irokez, ale nie podjąłeś się tej walki i przypomnij, dlaczego to było, że to był za krótki okres przygotowawczy?
Ogólnie byłem w treningu, pieniądze były bardzo dobre, no ale to były trzy, trzy dni przed, a Enomoto nie jest gościem, którego można brać walki na jeden dzień przed. To jest utytułowany zawodnik w Europie i, no i na niego trzeba było się przygotować. Ja nie jestem na etapie kariery po dwóch porażkach czy po trzech, że mogę sobie wziąć tą walkę, tylko mam już tam jakąś renomę i limit walk wygranych wyrobiony, więc szkoda byłoby to popsuć.
A czy gdyby okres przygotowawczy był dłuższy, taki no już pełny, taki jak, jak ty sobie zawsze ustalasz i gdzieś tam nawet w tym roku pojawiłaby się szansa na, na zawalczenie, chociaż już raczej nie w tej organizacji, bo wiadomo, że, że zakończona współpraca z Enomoto, czy pisałbyś się na to?
Tak, gdybym nawet wiedział o tej gali w grudniu miesiąc wcześniej, dwa tygodnie sparingów, dwa i pół, tydzień, półtorej na regeneracji, wziąłbym tą walkę, bo z, z wagą nie miałem problemów, no ale tam było raptem trzy dni, no to bym musiał teoretycznie w środę dostałem telefon, to w czwartek rano już bym musiał wyjeżdżać, nie? No to nic, ani, ani sponsorzy, ani ciuchy, no nic nie ogarnięte.
Mówiłeś, że w tym roku stoczyłeś jedną walkę, było to na K S W w Trójmieście, w Ergo Arenie. No i nie satysfakcjonuje cię ta ilość. Ile mniej więcej tych walk chciałbyś stoczyć w tym roku, żeby, żeby powiedzieć sobie, że jest okej, że ten limit został wypełniony?
Wszystko zależy od gal, no jeżeli to są duże gale typu K S W, no to dwie to chciałbym stoczyć minimum, no między trzy, zależy też w jakiej kategorii wagowej, to naprawdę jest dużo czynników, ale takim minimum to naprawdę minimum minimów to są u mnie dwie walki, jak jestem zdrowy, wypoczęty i bez kontuzji.
No właśnie, skoro już poruszyłeś temat tej twojej nagłej zmiany wagi, no to kilka dni temu poinformowałeś, że schodzisz niżej.
E, powiedz mi, czy tylko to, że chcesz pomścić swojego kolegę Bartka Kurczewskiego w walce z Grzegorzem Szulakowskim, e, jest tego przyczyną, czy jednak e, nałożyło się na to więcej czynników? No i przede wszystkim, czy myślałeś o tym już wcześniej, czy to była taka, taki impuls, który ci mówił, okej, no dobra, zbijam i tyle.
Nie, o tym już ogólnie myślałem trochę wcześniej. Yy, nowe wyzwanie. Nie będę ukrywał, że chcę walczyć trochę efektowniej i ta siedemdziesiątka mi na to pozwoli. Yy, bo na razie te walki nie były yy, dosyć porywające i przez to pewnie też jestem tak traktowany, a nie inaczej. Yy, no co, dlaczego? No jeszcze Szulakowski yy, jest niepokonany w K S W. Yy, ja jestem też niepokonany, on ma chyba pięć czy sześć wygranych z rzędu, ja mam osiem, więc myślę, że ta walka byłaby fajna. Yy, Co mnie jeszcze skłoniło? No dosyć drogie jedzenie, yy, coraz droższe jest. Yy, Po nowym roku jeszcze zdrożało, więc będę mógł jeść mniej, żeby tą wagę zrobić, więc wszystko idzie do, w dobrym kierunku.
Ale Nutellę podobno wycofują ze sklepów, także chyba z tym już będzie mniejszy problem, nie będzie więcej pokus, chyba że nie lubisz Nutelli.
Lubię, ale tam słyszałem, że jednak to znowu odwołują się i mają w-, przemi-, yy, wymienić tylko ten tłuszcz palmowy i niby ta Nutella ma być, więc wszystko będzie dobrze na swoim miejscu.
<laughs> Czyli po walce w kategorii siedemdziesiąt kilogramów będziesz mógł sobie pozwolić na cały słoik Nutelli.
No nie, no może nie aż na całe, no ale szczyptę. <laughs>
E, no, nie wiem, ile miałeś zazwyczaj do zbijania, kiedy, kiedy walczyłeś w siedemdziesiąt siedem, ile mniej więcej, e, czy w związku z tym, że teraz zamierzasz walczyć no jednak siedem kilogramów niżej w, w, na tym oficjalnym ważeniu będziesz musiał wnieść na wagę, e, czy w jakiś sposób musisz teraz zmienić cały, cały taki swój tryb funkcjonowania nawet na porządku dziennym, czy, czy to dotyczy tylko twoich jakichś tam przygotowań do danej walki, czy to jednak jest taka, taki proces, w którym już będziesz musiał dbać o tę o jakieś tam dietę czy coś takiego na, na takim pełnym etapie całego roku?
No wiadomo, no nie, po walce nie będzie tak, że tak jak było to do tej pory, że mm, było mocne roztrenowanie i dochodziła moja waga do dziewięćdziesięciu kilo i po prostu byłem, krótko mówiąc, otyły. Nie wyglądałem jak sportowiec, ani tak dalej, więc teraz będę, jeżeli będę chciał ważyć siedemdziesiąt, będę miał motywację, żeby tą wagę trzymać, no bo wiadomo, z dziewięćdziesięciu kilo nie będę zbijał do siedemdziesięciu. Moja obecna waga to osiemdziesiąt kilo. Jeszcze nie zacząłem żadnych przygotowań ani nic, więc myślę, że spokojnie tą wagę uzyskam, nie powinno być większych problemów. Wiadomo, jakieś tam rotacje w diecie nastąpiły. Mój dietetyk Dawid Szajrych tam zaczął działać, żeby ta waga lepiej schodziła. Wiadomo, że nie będzie lekko, no ale jest nowy rok, wyzwania, więc liczę, że Szuli w końcu się odezwie i da y, znak, że odczytał, bo nie wiem, czy się przestraszył tą wiadomością, że ja schodzę i się nie, no nie wiem, niech się odzywa, no.
A czy w jakikolwiek e, takim impulsem do tego, żeby zejść tą wagę niżej, e, było też to, że jakby no taka oporność e, włodarzy K S W do tego, żeby dać ci walkę o to najwyższe trofeum z Borysem?
No z drugiej, myślę, że też duży miała wpływ na to, no nie ma co się im dziwić z drugiej strony. No ja jestem zawodnikiem mało medialnym, niewypromowanym i jakimś cudem, przypuśćmy, jakbym pokonał Borysa, gdzie to już jest no, gwiazda K S W i mocno wypromowany zawodnik, no nie byłoby im to na rękę, gdyby No Name pokonał im kolejnego mistrza i był mistrzem i więc myślę, że oni się są zadowoleni, że schodzę do siedemdziesiątki. Tam jest mistrz Mateusz Gamrot, ale nie oszukujmy się, on nie jest aż taką gwiazdą jak Borys Mańkowski. Więc myślę, że to był dobry ruch. Zobaczymy po tej walce. Nie zakładam walk w dwóch kategoriach wagowych. Wszystko zależy od odstępu czasu między jedną galą a drugą. Myślę, że w jednej i drugiej kategorii będę się czuł dobrze.
E, czyli można z, czyli od razu możesz powiedzieć, że jeżeli walka będzie w siedemdziesiąt siedem na jakimś tam odstępie czasu po tej siedemdziesiątce, to jak najbardziej e, przystaniesz na tę propozycję, jeżeli no, będzie to jakiś tam odpowiedni rywal.
Oczywiście, no wagę mam, nie mam zamiaru się roz, że tak powiem, zatłuszczać do dziewięćdziesięciu kilo, tylko trzymać tą wagę w okolicach osiemdziesięciu, tak jak jest teraz. I wtedy jak będzie odpowiednia propozycja, ciekawa na przykład w K S W by Jewtuszko zdobył pas i by chciał rewanż, bo by się poczuł, bardzo chętnie bym z nim zawalczył. Może Rafał Moks by w końcu zwrócił z emerytury, to też go chętnie przywitam w siedem siedem. No jest kilka ciekawych walk, które mogłyby mnie skłonić do powrotu. Na pewno nie mam zamiaru walczyć w siedem siedem z jakimiś Brazylijczykami, nie wiadomo skąd, które te walki medialnie ani oprócz finansowo nic mi nie dadzą.
A czy w, siedem, w siedemdziesięciu kilogramach poza, poza Grzegorzem Szulakowskim też jest jakiś, jakiś zawodnik w federacji, której się bijesz, z którym no, wyjątkowo chciałbyś się spotkać w klatce?
Nie no, myślę, że właśnie to jest jako, jeżeli chodzi o Polaków, no bo zagranicznych to jest jeszcze Monsur, ale on się bije zaraz na gali w lutym, więc myślę, że on odpada. Jest Pirajew, no ale on jest po porażce, więc on mnie nie interesuje. No i jest Saszka, weteran, ja go bardzo lubię i nie chciałbym z nim walczyć. Z nim mógłbym się spotkać dopiero jakby może zdobył pas, ale teraz on też jest po porażce, no wiadomo, przez kontuzję. Nie, naprawdę nie chciałbym się ze Zgre-, z Gredzikiem spotkać, on jest naprawdę w porządku, więc to jest ostatnia moja opcja, z kim bym mógł walczyć. Myślę, że Grzegorz Szulakowski to jest y, najbardziej odpowiedni rywal na tym etapie dla mnie. Tak jak mówiłem, jest niepokonany, ja jestem niepokonany i, i to jest bardzo dobry zawodnik i fajnie było, fajne wyzwanie w siedemdziesiątce.
Zahaczyłeś tutaj medialności Borysa. No wiadomo, że nie dość, że w jakiś sposób tam otoczkę medialną promuje wokół niego sama organizacja, ale też sama osobowość Borysa powoduje, że no nie dość, że ma sporą rzeszę fanów, no to jeszcze jest o nim głośno. Czy ty też jakby zamierzasz w tym momencie sam siebie wypromować, skoro nie robi tego organizacja, czy jakby nie jest to w żaden sposób zgodne ze swoim, swoim normalnym stylem życia, że ty wolisz jednak skupić się na tym aspekcie takim totalnie sportowym, a nie, a nie raczej takim no promować siebie gdzieś tam w mediach, w social mediach czy, czy w jakichś reklamach?
Nie no, Doszedłem do wniosku, ogólnie zdałem sobie sprawę, że tak samo jak poziom sportowy, ważny jest poziom marketingowy w tym sporcie, biznesie, bo to już ciężko nazwać typowo sportem. Yy, zacząłem współpracę z chłopakami ze wspieramy kropka com. Yy, to są moi menadżerzy i jednocześnie ludzie od marketingu. I wszystkie obecne, yy, większość obecnych postów, które tam, to są dzięki nim, większość, jakieś filmiki, to oni będą się zajmować moim marketingiem. Wiadomo, ja nie jestem zbytnio, że tak powiem, porównam się do Borysa, taki eksplozywny, taki otwarty jak on, ale myślę, że oni zrobią ze mnie, będą się starać zrobić kogoś bardziej medialnego. No i myślę, że może im się to udać. Na treningu, treningiem, walką zajmuje się mój trener Zabor i mamy całkowicie zamiar zmienić, że tak powiem, styl mojej walki do poprzednich w tej siedemdziesiątce i pokazać, dużo nad tym pracowałem, inny aspekt niż tylko clinch i przewracanie.
Um, Gdyby mówiłeś, znaczy zanim zaczęliśmy ten wywiad, mówiłeś, że gdzieś tam ta gala jest, ta mniejsza gala niż K S W na Narodowym jest planowana gdzieś tam w okolicach końca marca, kwietnia, no być może faktycznie, jeżeli dojdzie do tej, do tej gali, no to będzie to idealny moment. Czy byłby to właśnie taki idealny moment też dla ciebie? No mamy gdzieś tam połowę stycznia, żeby do tej siedemdziesiątki zbić i gdyby faktycznie Szuli powiedział, ok, możemy się bić gdzieś tam na tej mniejszej gali, to czy to, czy to byłby dla ciebie odpowiedni moment, żeby zadebiutować w tej kategorii? Czy, czy czułbyś się wystarczająco na siłach, żeby, no tak jak sam mówisz, dać cie-, ciekawszą walkę niż, niż te zazwyczaj?
No myślę, że tak. No ja już niestety y, ostatnią walkę zrobiłem w maju, czyli praktycznie nie walczę rok, co jest dla mnie to bardzo słabe. Y, no myślę, że to byłby odpowiedni moment, koniec marca, początek kwietnia, jeżeli ogólnie ta gala w ogóle będzie, na niej zawalczyć z Szulim i myślę, że mam odpowiedni termin, to jest bodajże z dziesięć jedenaście tygodni, więc, więc to by było idealnie, nie? Tylko że no ten Szuli się nie odzywa, nie? No nie wiem, naprawdę się chyba wystraszył mnie, niech, no nie wiem, niech się odzywa, bo ja już się niecierpliwię.
To mamy nadzieję, że Szuli po tym wywiadzie się do ciebie odezwie. Ja ci bardzo dziękuję za ten wywiad i e, życzę ci powodzenia i w nowej kategorii, i w tym, żebyś w starej też e, odnosił kolejne sukcesy, no i żebyśmy się częściej i szybko zobaczyli znowu w klatce. Bardzo ci dziękuję.
Bardzo dziękuję. Jeszcze pozwól, że chciałbym podziękować tam wszystkim sponsorom, yy, dietetykowi Dawidowi Szajrychowi, trenerowi od przygotowania fizycznego Tomkowi Kuźniarowi, no i przede wszystkim trenerom i chłopakom ze wspieramy kropka com. Dzięki.
Dziękuję, również przyłączam się do tego. Dzięki wielkie. <laughs>